Minął miesiąc, odkąd dostałem Saints Row do recenzji i muszę powiedzieć, że nadal w niego gram. Dlaczego? No tego dowiesz się już z reszty materiału. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym krótko nakreślić, czym dla mnie Saints Row jest. Nigdy nie grałem w jedynkę i dwójkę. Słyszałem za to, że są one dość mroczne względem kolejnych części. Dlatego też jakoś nigdy mi się do nich nie paliło. Trójka kupiła mnie w 100% swoim przegięciem, humorem i gameplayem. Czwórka była zbyt superbohaterska i jakoś w trakcie jej ogrywania nie bawiłem się aż tak dobrze. Za Gat Out of Hell nawet się nie brałem. Nie mogłem jednak oderwać wzroku od zwiastunów zapowiadających całkiem nowe, świeże Saints Row. Latynoskie klimaty, pustynia i całkiem spore miasto skupione wokół dość sporego jeziora. Reboot miał być hybrydą między ponoć świetną fabułą z jedynki i dwójki, a humorem i często przegiętymi żartami z trójki i czwórki. Nie ukrywam, że bardzo się podjarałem. Pożerałem każdą możliwą informację związaną z tytułem i nakręcałem się coraz bardziej. Zwykle staram się tego nie robić, gdyż wiąże się to z rozczarowaniem. Tym razem jednak nie byłem w stanie się pohamować. Każdy przeciek, oficjalna informacja, zdjęcie czy zwiastun. Wszystko to napędzało u mnie potężny hype train, którego nie mogłem zatrzymać, mimo że bardzo się starałem. Widziałem pokaz z gry tylko dla prasy, o którym też zrobiłem materiał. Porobiłem sobie postaci w kreatorze i nawet chciałem z tego zrobić materiał, ale jakoś odpuściłem. Przyszedł czas na recenzję i okazało się, że jest to dokładnie to, co opisywali twórcy. Trafiło to u mnie pod każdym punktem. Ocena 10 na 10 wzbudziła sporo kontrowersji i zacząłem kwestionować, czy gra jest naprawdę tak dobra. Porobiłem jednak wszystko, co zostało do zrobienia w otwartym świecie i wziąłem się za fabułę. I znów pojawiły się misje poboczne. I okazało się, że gram już miesiąc, a dalej tej gry nie skończyłem i mimo to chcę nadal do niej wrócić. Dlaczego? Co ta gra ma w sobie takiego, czego potrzebowałem? Jak już zaczynamy, to na pewno chciałbym się skupić na paru rzeczach zarzucanych mi w poprzednim materiale. Najważniejszą z nich była moja ocena. Pojawiały się komentarze w stylu 10 na 10? A, kumam, sprytnie przemyślane, bo skoro gra to parodia, to recenzja to też parodia. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Po prostu nie traktuję tej recenzji poważnie. Czy ale durna recenzja XD, większość ludzi, w tym każdy, kto grał w poprzednie części, jedzie po tej gówno grze jak po burej suce. No cóż, widać, jak bardzo rzetelna to recenzja XD. Pojawił się także komentarz o tym, że recenzja była opłacona. Powiem krótko. No nie. Jakbym dostał pieniądze za materiał, to bym o tym powiedział. Poza tym nie zgodziłbym się na to, żeby twórcy mieli jakikolwiek wpływ na moją ocenę. Pozostała jeszcze druga kwestia, która dotyczyła grafiki. Tutaj zarzucono, że grafika jest słaba i wygląda jak z 2010 roku. Jest tutaj trochę mojej winy w tym, co było widać na ekranie, bo mój komputer już do najnowszych nie należy. Tak czy inaczej, ja dalej gram w Saints Row. Dlaczego? Co ta gra w sobie ma? Czy gram w nią dlatego, że chcę sobie udowodnić, że nie jest taka zła? A może wątpię w swoją ocenę i szukam, gdzie popełniłem błąd? No nie. Okazuje się, że ja naprawdę się wkręciłem. Gram sobie i gram, aby poznać ten świat w 100%.
Szukam znajdziek, wypełniam zlecenia, robię fabułę, powiększam swoje imperium, spędzam czas z postaciami przedstawionymi i zdaję sobie sprawę, że zaczynam je darzyć sympatią. Przyłapałem się nawet na tym, że cechy charakteru głównej postaci, która ma wyglądać tak jak ja, również gdzieś się u mnie przejawiają. Rzucam żartami na prawo i lewo, dbam o relacje z przyjaciółmi, staram się zrelaksować, kiedy jest na to czas, ale pracuję po godzinach pełen pasji. Przyjaciele głównej postaci są wobec niej równie życzliwi, co ci moi w stosunku do mnie. Zdałem sobie sprawę, że utożsamiam się z tą postacią. Kreator postaci po raz pierwszy w życiu pozwolił mi stworzyć taką postać, która wygląda tak jak ja, a do tego jest podobna charakterem. Możliwość zrobienia swoim awatarem w grze wielu rzeczy, których w realu nie mogę, daje mi ogromną satysfakcję. Do tego za każdą wykonaną akcję dostaję swego rodzaju nagrodę. Nie mówię to o walucie w grze czy punktach doświadczenia. Mówię o komentarzach głównej postaci, pomysłach, jakimi rzuca i reakcjach na poszczególne rzeczy. Do tego mega podoba mi się klimat. Zawsze twierdziłem, że klimaty pustynne nie są raczej dla mnie. Wcześniej przekonał mnie do siebie tylko Mad Max, a potem trochę Cyberpunk 2077.
O, leci, patrzcie.
Tutaj okazuje się, że można zrobić grę, która skupia się zarówno na pustkowiach, jak i na mieście. Niby na pustyni nic się nie dzieje, ale jest ona zaprojektowana na tyle ciekawie, że co chwila coś przykuwa nasz wzrok. Pojedyncze budynki, ludzie spacerujący z plecakami, punkty widokowe, a do tego nasze przerobione auto i świetna muzyka grająca z głośników. I nagle okazuje się, że pustynia wcale nie musi być nudna. W całym świecie, również na pustyni, znajdziemy rzeczy, które możemy sfotografować, zlecenia poboczne, strzelnice, punkty informujące nas o historii świata przedstawionego, przeciwników czy krajobrazy, na które po prostu chce się patrzeć. Mimo że gra nie jest może najpiękniejsza na świecie, mnie zachwyca swoim klimatem i wyglądem. Fabularnie również jest świetnie. Postaci są napisane naprawdę mega dobrze. Gdy jadę samochodem Ilaja, nie zmieniam jego stacji. Słucha on muzyki klasycznej. Nie siada mi ona, ale to nie jest moje auto i nie zamierzam tu niczego zmieniać. Nina natomiast woli rock. Co do Keva, on słucha muzyki elektronicznej. Te klimaty bardziej mi siadają. Tak, nadal mówię o NPC-tach. O ile zawsze powtarzam, że lubię różne rodzaje muzyki, o tyle w tym tytule to jest jeszcze bardziej uwypuklone. Gdy zdobywam samochód, nie zmieniam stacji radiowej. Słucham tego, co leci. Czy to utwory grane na gitarze i śpiewane po hiszpańsku, muzyka klasyczna, rock, rapsy czy muzyka elektroniczna. Gdy jednak nic nie leci w samochodzie, włączam sobie radio Drop. Tam leci muzyka taka jak w holenderskim radiu Slam w środę, w piątek i w sobotę wieczorem. Innymi słowy, buja. Co do pojazdu, którym jedziemy, tutaj jest sporo różnych opcji modyfikacji. Jak zdobyć pojazd? Wystarczy wjechać nim do garażu. Wtedy możemy zmieniać jego osiągi czy wygląd. Opcji kustomizacji w grze jest masa. Karoseria, naklejki, malowanie, rozmiar opon czy wygląd felg to tylko część z tego, co możemy zrobić. Zaspokoiło to moją ochotę grania w Need for Speeda, o którym myślałem już od jakiegoś czasu. Do tego mogę ubrać swoją postać tak, jak ubieram się na co dzień, a to jest dla mnie dodatkowy plus. Dzisiaj mam na sobie czarny dres i siedzę w słuchawkach. No to tak ubrany sobie pobiegam w grze. Do tego Genialne mechaniki pojedynkowania się z przeciwnikami sprawiają, że czasem potrafię się z nimi strzelać nawet przez pół godziny i się nie znudzić. Świetny model jazdy, latanie helikopterem czy szybowania w specjalnym stroju nakręcają mnie do dalszego zwiedzania świata. Nie wiem, jakim cudem, ale twórcy uderzyli w dokładnie to miejsce, w które powinni. Tytuł wciąga na długie godziny i nie ukrywam, że po tym miesiącu grania nadal go nie ukończyłem. Mam jakieś 75% gry. Nie mogę się jednak doczekać tej końcówki. Fabuła bowiem polega tutaj na budowaniu relacji z postaciami przedstawionymi i powiększaniu swojego imperium. Kościół Świętych jest już w renowacji i widzę w nim naszych ludzi. Czy zostanę bossem największego gangu Santo Ileso? Jeszcze trochę poczekam na tę odpowiedź. Tymczasem zajmuję się tym, co mi pozostało. Najpierw się jednak przygotuję. Idę na balkon i palę blanta. Wracam do domu, odpalam grę i czekam, aż się załaduje. Najpierw muszę się ubrać, tak jak dzisiaj wyglądam. Wsiadam do samochodu w grze, puszczam muzykę i ruszam do kolejnego celu. Właśnie zajmuję się powiększaniem swojego imperium i zwiększaniu swoich przychodów. Niby nie muszę, ale chcę. Gra podoba mi się tak bardzo, że chcę ją odkryć w 100%. Ostatnio miałem tak przy Dying Light'cie 2, a wcześniej Cyberpunk 2077. Niektóre gry przechodzi się, aby poznać historię. Inne za to przechodzimy, aby poznać całą umieszczoną w nich zawartość. Każdy detal, smaczek, historię małą czy dużą. Tak właśnie jest z Saints Row. W kolejce czeka na mnie jeszcze pierwszy BioShock, którego jeszcze nie ograłem, a potem muszę dokończyć Assassin's Creed Odyssey. Najpierw jednak muszę zająć się tytułem, który jest dla mnie grą wręcz idealną. No nic, ja w takim razie idę na balkon, a potem lecę dalej odkrywać świat przedstawiony. Dzięki za obejrzenie i na razie. Idzie facet przez pustynię i jest bardzo spragniony. Widzi sklep z krawatami i myśli sobie, po co mi krawat? Idzie dalej, a tam basen z zimną, czystą wodą, a u góry napis: bez krawatów nie wpuszczamy.